Tańczą demony, cały wagonik, patrzą na mnie jak na wokół krążą anioły, wirując jak narkotyk.
Dobra, jesteśmy. Zobaczę, ile graczy jest. 60.
Przespać nocy.
Zobaczę, kto gra.
Całując się w wagonik, patrzą na mnie jak na zdobycz, wokół nocą tańczą demony, całując się w wagonik, patrzą na mnie jak na zdobycz, wokół krążą, ej. Nocą tańczą demony, całując się w wagonik, patrzą na mnie jak na zdobycz, wokół krążą anioły, wirując jak narkotyk. W tle leci hit, co dosyć ma go pół kraju, a reszta nie może przespać nocy. W telefonie tylko jedna kreska, bez skojarzeń pada mi bateria, Wchodzę do klubu, gdzie będzie rzeźnia, gorąco, jakbym wchodził do piekła, Obok mnie wchodzi moja piękna, otwiera mi drzwi, a moja ręka ląduje na jej pośladkach, wiesz jak zerkam przez ramię, ona czule się uśmiecha. Ląduję tu za każdym razem, noszą mnie na rękę.